Powiedziałeś, że jesteś, że tak powiem, prowadzisz już ustabilizowane życie. Ja może zdradzę, że masz wspaniałą i piękną narzeczoną, ale takie pytanie może w imieniu twoich wielbicielek, na co zwracasz uwagę u kobiet?
U kobiet, ale mówimy o...
O zachowaniu, o wyglądzie.
Wiadomo, że jak powiem, że kobieta musi mieć to coś, to będzie banalne. Jeśli chodzi o taką powierzchowność, na pewno zwracam uwagę na dłonie, na stopy, bo kobieta musi mieć zadbane dłonie i stopy, na uśmiech, na oczy, na sposób, w jaki się porusza, tak? Gdzieś tam drugorzędną sprawą jest, nie wiem, kolor oczu czy kolor włosów. Natomiast no wiadomo, że uroda to nie wszystko, uroda przemija, albo jak nie przemija, to się zmienia i gdzieś tam wydaje mi się, że ważne to jest po pierwsze poczucie humoru, inteligencja, wydaje mi się, że też bezkonfliktowość, w jakiś sposób akceptacja drugiego człowieka, życia drugiego człowieka, pasji drugiego człowieka, bo jednak nie chciałbym, żeby ktoś, nie wiem, nie chciałbym, żeby moja narzeczona, będąc ze mną, zamykała mnie na świat, na moich znajomych, na moich kolegów, na moje pasje. I ja też staram się być jakby bardzo otwarty, wyrozumiały, bo ja uważam, że to, że się jest z drugą osobą, to nie znaczy, że trzeba tą osobę zagarnąć tylko dla siebie, prawda? I gdzieś ją tam schować, zamknąć w lodówce czy w szafie i powiedzieć moje, moje, moje.
Nie ruszać.
Nie ruszać i koniec z wszystkimi jakby znajomościami, z kolegami, z jakimś tam wolnym czasem, do którego druga strona była przyzwyczajona. Także wydaje mi się, że akceptacja, tolerancja, przyjaźń. Tak ogólnie rzecz biorąc przyjaźń, bo no to jest przyjemne, jak się z kimś jest i gdzieś tam jak oprócz miłości cały czas obecna jest przyjaźń, bo czasami można kogoś kochać i to gdzieś jest taka miłość, powiedziałbym, destrukcyjna. To jest taki trujący bluszcz, to jest taka miłość, która zabija. Ja uważam, że miłość to jednak powinna tworzyć i wydaje mi się, że to tworzenie to też jest jakby możliwe wtedy, kiedy jest przyjaźń między ludźmi.